Cześć siemanko, witajcie z tej strony Michał Farmer i witam was w Gimper Simulator trzy. Dobra, zaczynamy. Jest piąta, prawie szósta, to chyba nie pójdziemy sobie do McDonaldu. No szkoda. Do McDonaldu, nie do McDonaldu, tylko do pizzerii. Mniejsza. <laughs> Mój błąd. Co tutaj? Tutaj jest pusto. Tutaj osiemnaście godzin. Nic. Tutaj było już wrzucane. No dobra, no to co? Tutaj też nic ciekawego. Tu mam. No dobra, to co? Yy, gdzie jest Twitch? Tutaj. Coś trzeba troszeczkę poklikać, jak zwykle. No. Pójdziemy do pizzerii, no to musimy troszeczkę poczekać, przynajmniej tak do ósmej, bo chyba pizzeria jest od ósmej. Więc no. Sobie pójdziemy i trzeba zbierać na tą lepszą wycieraczkę. Dobra. Pies jeszcze dać psowi jeść. Z czego tu można nagrać?
Witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kwadrans z Minecraft.
No. Dobra. No halo, szybciej. Szybciej, szybciej. Ile z tym? Dobra, możemy wziąć to. Em. Dobra. Sobie zjemy coś.
Blask, blask, blask.
Grzybki. Mm. Chrupki grzybowe. Psowi damy jeść, a my sobie idzie, idziemy do maka, e, do pizzerii, kurde. Pizzeria z makiem mi się już miesza. Pokersony idą. Dobra. O nie, tutaj też ta muzyczka. Halo. Nie robi się tak. To trzeba popracować trochę.
Pójdziemy do pracy teraz.
Dobra. No.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Dobra, pełne skupienie to... Oj! Nie trafiłem.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Muszę mieć skupienie.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
No, ech. Cały czas nie to biorę. Ech. No.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Kurde. Ech. No.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Nie, energia mi spada.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Dobra. Bo nie dojdę do domu jeszcze. Dobra. Już mnie swędzi. Mm. Sobie zjemy i idziemy. Bo musimy jeszcze dojść. Energii mam mało. Nie no, dojdziemy. Dobra. Pies mama. Na, jak na razie. Dobra. Kawę sobie pijemy. Czy jemy coś? Nie, chyba nie zjemy. Dobra, pójdziemy sobie. No, w miarę. E, sobie pójdziemy ogarnąć tutaj. Chyba nic. No tak, nic nie ogarniemy. No mniejsza. Ale mi... No, poczekaj, to się nie opłaca iść. Nie, bo jest dziewiętnasta. Z psem możemy pójść. O, to też nie jest głupi pomysł. Tylko najpierw sobie nagramy coś. O.
Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek Left four Dead dwa.
Dobra. Left four Dead dwa. Wrzucamy sobie, a my se idziemy z psem. Mm, tylko sobie, o, dobra. Yy, dziewiętnasta jest to sam raz. Się tylko blokuje. My z psem trochę poskaczemy. Zawsze mu to pozioma, poziom wbije. Szybko, szybciej, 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 szybciej. Biegniesz, biegniesz, dajesz, dajesz. Dobra, i skupienie teraz. By nie...
No. Kurde. No może być, no w miarę. Dobrze. Dobra, idziemy do domku. Sobota, zaraz niedziela, poniedziałek i znów rachunki. Tup, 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 tup. Se dotuptamy. A pies nie ma żarcia. A my sobie damy żarcie psowi. Energii nie mamy i tutaj, kurde, kiepsko.
Mlask, mlask.
Mamy piętnaście tego żarcia. No okej. Mm. Już mamy energię. Dobra. Mniejsza. Prawie sześć tysięcy wyświetleń. To jest spoko. Yy. Przepisy mam. To, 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 to na razie nie interesuje mnie. To też nie. Tu mnie interesuje. O! Dobra, wrzućmy sobie. Pyk. dziewięćdziesiąt tysięcy obserwujących. Jeny. Dobra, zostaw, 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 zostaw. No i wszystko co zostawiłem. Mm, tutaj. Tu się zrobiło. Coś ten. Dobra, trzeba coś może kupić. Obrażenia dwadzieścia sześć, siła dwa. Obrażenia dwadzieścia sześć, siła dwa. Obrażenia dwadzieścia sześć, siła dwa. Troszeczkę do dupy. To więc ten. dwadzieścia trzy procent szansy na blok, wytrzymałość jeden. Gdzie to jest? Wytrzymałość jeden, a to też, też gówniane. Mniejsza. Wytrzymałość jeden, inteligencja dwanaście. Wytrzymałość jeden, inteligencja. Wytrzymałość jeden. A, jakieś słabe te. Sobie zmienimy. O, od razu może będzie lepsza. Wytrzymałość trzy, inteligencja dziesięć. Wytrzymałość trzy. Ta, jeszcze gorsza. Mniejsza, dobra. To na razie na tym się nie będę przejmował. Weźmy sobie ten. Tutaj na razie to nie interesuje mnie. Ruletka też mnie nie interesuje. Yy, co ja chciałem, co ja chciałem, co ja chciałem. Wszystko tutaj z tego już wziąłem. Tak. Dobra, możemy troszeczkę poklikać, bo jest noc. I w nocy to chyba nic nie zrobię. No bo do pizzerii nie pójdę w nocy. Więc No cóż. Musi się jakoś to wytrzymać. No bo co robić? Nagrywać? No można by było nagrywać przez całą noc, no ale... Przynajmniej tak do ósmej, potem będziemy pizzę ogarniać. Psowi dałem karmę, dałem. Dobra, to pies na razie mamy ogarniętego. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Pies ma. Kawy nie mam. Tak w ogóle wypiłem dzisiaj. U, a. Może sobie nagramy audiologa.
N N N X S E E E E E
Dobra. O, dobra, tu sobie weźmiemy to. Pyk. Pyk, pięćdziesiąt minut sobie pójdziemy spać. Dobra. siedem tysięcy wyświetleń. Wow, dużo. Ym. Czekam sto tysięcy obserwujących na Instagramie, tak patrzę. No myślę, że albo w tym, albo w następnym będzie odcinku. Weźmiemy może dziesięć. Jeszcze raz nagramy audiologa.
N N X S E E E E
Czemu nie? No teraz sześćdziesiąt minut jest. A tam było pięćdziesiąt. No i dużej, większej różnicy nie widzę. No mniejsza, no. Dobra, a tu byłem na grupie, mniejsza. <laughs> Pomyliło mi się. Dobra, możemy sobie nagrać, nie wiem, typ jawko. Hmm.
Cześć, tu znowu Gimper, gramy w Mount and Blade Warband.
Dobra.
O, tutaj to dużo da. To co sobie weźmiemy? O, osiemdziesiąt minut. O, jest dziewiąta tak w ogóle. To może idziemy do tego maka. Ej, cały czas mi się myla. Jakiego maka? Idziemy do pizzerii. Pizzę brać, bo trzeba zrobić te y, osiągnięcie. sto pizzy, tak zamówić. No. Fajnie by było. Mm, dobra, idziemy sobie. Mamy tro... Oj, żywopłot. <laughs> Mamy trochę energii, mamy tutaj, mamy wszystko jak na razie. Poziom mi się wbija. O nie, Pokerson tam szedł.
Pójdziemy do pracy teraz.
Dobra.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
O, ale rzuciłem tym ananasem.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. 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 Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Dobra. Bo ja tutaj zaraz
Mlask, mlask.
kopnę w kalendarz w, w tej w pizzerii. <laughs> I co to będzie? Dobra, tu sobie zjadłem. Kasy mamy na razie jeszcze w miarę spoko. Mm. Nie no, jeszcze jest jedną pizzę możemy zrobić.
Pójdziemy do pracy.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Dobra. Idziemy do domu, bo... Bo tak, bo mi się chce. To sobie idziemy do domku, bo zaraz energia się skończy i tyle będzie. No i tyle będzie. No tak w ogóle to pies nie ma już jedzenia. No cóż, tu se hop, hop.
Mlask, mlask, mlask.
Kończy nam się jedzenie. I nie mamy kawy. O nie. Jesteśmy zgubieni.
Dobra. Drogi ten pies jest w utrzymaniu. Z dziewiętnasta to też się nie opłaca. <coughs> Ojeny. E, co, co, co tu jeszcze? Tutaj trzy godzinki. dziewięćdziesiąt cztery. Już mało brakuje. Opłacimy sobie. Dobra. Nagramy coś, co nagramy sobie? A se...
Cześć, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w nowej serii zagrajmy w Duke Nukem trzy D.
O nie. Dobra, jest dobrze. trzy D. No nie opłaca się. Dobra. Mało, mało wyświetleń. No cóż. Trzeba by było te audiologii cały czas cisnąć.
Z tej strony Gimper, a to jest Gothic.
Myślisz, że ktoś wpadnie do nas z wizytą?
No nie.
Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata. Tutaj mają mnie za jakiegoś wariata.
Ty pijawku.
Do ciebie na chwilę. Tutaj mają mnie za jakiegoś wariata.
Ty pijawko.
Wpadnie do nas z wizytą?
No, ty pijawku, kurde. Ach. No niech będzie to. No. O, sto minut, o nie. Jak długo. Mógłbym z psem pójść, no ale... Ech. No cóż. No cóż, no cóż. Dobra. Tak, zostaw, zostaw. Zostaw i tyle. I... No. Halo. Nie robi się tak, myszka mi się zacięła. E, tutaj się zrobiło. Dobra, dalej. Przyjmij. Niech się robi. Tutaj wrzucimy sobie i myślę, że teraz będzie... Kurde, mało brakuje. sto tysięcy na Instagramie. Kurde. To już zaraz. Mm, co tutaj jeszcze miałem zrobić? A, może sobie pójdziemy troszeczkę, poklikamy, bo i tak jest północ, to nic chyba nie zrobię. No mógłbym z psem pójść, no ale... Ech, ten... Ten pies to to... Najmniejszy problem.
Musimy czekać tak mniej więcej do ósmej. No. A potem pójdziemy dalej tę pizzę robić. No bo w nocy pizzeria nie, nie jest czynna. No. Piąta, chyba szósta. No jedzenie mi spada. Kurde, dobra. Koniec, koniec, bo tam pies pewnie już... Nie, pies... Ja nie wiem, co ja tego psa mam tak jakoś... Ale jedzenie mam tak w miarę słabe.
Mlask, mlask, mlask.
Dobra, nagramy sobie audiologa sąsiadów.
Dzień dobry, moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Sąsiadów z Piekła Rodem.
Dobra. Nie opłaca się, mniejsza, dobra. Sobie pójdziemy teraz spać. Dobra, jeszcze raz to nagramy. Mm. Dobra, mamy sto tysięcy. sto tysięcy obserwujących na Instagramie. Fajnie, super. Szkoda, że nie w prawdziwym tym życiu. Tylko w grze, którą ja gram. Heh.
E, E, A, I, S, E, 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 E.
Dobra. Teraz idziemy do tego. Do pizzerii. E, e, e. Dobra, tu sobie weźmiemy, cyk. Dobra. Zjemy sobie coś i sobie idziemy. Zjemy sobie ten. Psa nakarmimy. No. I idziemy. Tak, blokować się o te żywopłoty. No nie.
Pójdziemy do pracy.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
O, jeszcze w tym odcinku chyba nie będzie wycieraczki.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Hmm. Myślałem, że już będzie.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. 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 Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Chociaż może będzie. Mi się uda pięć pizzy zrobić.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
Oj.
Pizza pepperoni, każdy ją zje. Pizza pepperoni, każdy ją zje.
O nie.
Pizza pepperoni, każdy ją zje.
O nie, nie dam rady. Za mało energii mam. Kurde no. Dobra, <laughs> idziemy do domu. Dobra, idziemy, bo nie wiem, czy dojdziemy nawet. dwadzieścia. W sam raz. Ale refleks. O, kurde.
Mlask, mlask, mlask.
O nie, nie mamy tego. Mniejsza. Dobra, i to by było na tyle, więc na razie trzymajcie się. No i cześć.